Buziaczki, moi mili, słuchajcie, dzisiaj program ustawiony tak na szybko, z takim siermiężnym mikrofonem w łapie i tak dalej. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Jutro jadę na Nowe Horyzonty, a chcę to szybko dopiąć, no i nie miałem trochę czasu. Jednak do meritum. Słuchajcie, każdy zna Króla Lwa. Jest to w zasadzie jedna z najbardziej ikonicznych animacji w historii kina. Ale trzeba to powiedzieć, od zawsze też lekko kontrowersyjna, bo nosząca znamiona plagiatu, o czym ostatnio to w ogóle się wrzeszczy, i jednak nieco zbyt podkręcająca postać skazy w rejony, w które może nie powinna, ale o tym kiedy indziej. Ale jednak w 1994 roku był to film, który osiadł idealnie i stał się dla wielu niemalże klasykiem, a właściwie klasykiem. I wiecie co? I na tym w zasadzie koniec animacji. Serio. Wielu pewnie myśli, że będę się do niej co chwilę odwoływał, skoro chcę analizować nowy film, a w zasadzie remake tego Króla Lwa, jednakże nie. Wiecie co? Zostawię tą świętość na boku, niech ona sobie tutaj leży, niech tam ma ołtarzyk i nawet jeżeli ona by podzielała problemy swojego młodszego brata, to szczerze mnie to w ogóle nie interesuje. Lata 90. są już za nami i niech tam już sobie zostaną, już ten król lew niech tam sobie spoczywa na tej lwiej skale. My zajmiemy się dzisiaj tym czymś innym, bo właśnie o tym chciałem powiedzieć. O Królu Lwie Anno Domini 2019. W zasadzie dlaczego to jest taki zły film? Dlaczego wysiedzenie na nim jest tak trudne? I ostatecznie, dlaczego jego przesłanie i ukryte treści są nieco kontrowersyjne, gdy mowa o kinie popularnym głównego nurtu nostalgii od Disneya. Tak więc dzisiaj zapraszam Was na omówienie kontekstów społecznych, politycznych i religijnych w nowym Królu Lwie. Jednakże na sam start powiem też kilka słów o samym filmie, tak recenzencko, i dlaczego uważam go za, no powiem to, wyjątkowo zły. I nie będzie to jednak długa recenzja, ale jeżeli chcielibyście ją przewinąć i przejść od razu do analizy, to proszę, macie czas tutaj, klikajcie w niego, ale ostrzegam, ta recenzja jest pewnym punktem wyjścia i nabudowaniem pewnych, wiecie, wątków w późniejszej analizie, więc ona może się przydać. No, zostaliście ostrzeżeni, tak, o tak czy inaczej, no co, zaczynamy, no czołóweczka. Kanał Aberracje jest miejscem dla każdego miłośnika kultury. Jeżeli interesujesz się kinem, grami wideo lub światem komiksu, to powinieneś rozważyć subskrypcję, by być z naszymi materiałami na bieżąco. Serdecznie zachęcam. Od razu chciałbym zaznaczyć, że oczywiście uwaga na spoilery, o ile to w ogóle możliwe w Królu Lwie. I informuję Was też, że ta analiza to jest taka mała analiza, właściwie taka rozkminka na szybko, bo w kinie byłem dosłownie 2 dni temu i jestem jeszcze ciągle, wiecie, w tym takim rauszu przygotowań na festiwal, więc nie przygotowałem się, szczerze mówiąc, strasznie wybitnie, ale wiecie co? Analiza filmu To My była podobna i wyszła bardzo spoko, więc mam nadzieję, że tym razem też będzie ok. Jednakże też Wam od razu mówię, że jest to właśnie mała analiza, a nawet powiedziałbym, że w pewnym sensie zabawa, bo jest dla tego filmu w pewnym momencie taka okrutnie serio, więc jednym słowem nie jest to jedyny <laughs> słuszny odbiór, nie jest to jedyna słuszna interpretacja, ale coś w niej może być, więc pobawmy się w to i zacznijmy tą zabawę od recenzji. No i Słuchajcie, Nowy Król Lew to dzieło tak zbędne, jak to w zasadzie tylko możliwe. W zasadzie jest to przełożenie starego dzieła na nową, realistyczną formę animacji, czy też CGI, jak to woli. No i można się kłócić, czy to film aktorski, czy nie i tak dalej, ale prawda jest jednak taka, że oba dzieła powstały w większości na stołach kreślarskich i ekranach komputerów. I teraz pytanie. Co nam daje to nowe podejście? Co nam daje zmiana tej formy? No i powiem szczerze, no dużo, bo zmienia cały wydźwięk opowieści. Twórcy nie tylko zrobili fotorealistyczne zwierzęta, ale też ingerowali w ich naturę tak mało, jak to tylko możliwe, co owocuje takim absolutnym wypraniem z emocji. Mówimy o naturze realistycznych zwierząt, nie postaci. Gdyby, wiecie, nie intonacja głosów aktorów, to serio trudno byłoby się domyślić, co dane zwierzę przekazuje w sferze emocjonalnej, bo tak lew to teraz lew, nie ma brwi, ładnej mimiki i wiecie, i oczu pełnych, pełnych wyrazu i nie mruczy też jak mały domowy kotek, bo lwy tak nie robią, więc wszystkie lwy wyglądają, jakby były na wiecznym polowaniu z piosenkami na ustach. No jest to trochę dziwne. A sztywne mordki zwierząt nie dają odczuć o całości intonacji i mimiki podczas mówienia i wygląda to trochę jak takie podkładanie głosu pod programy przyrodnicze. No wiecie, no komiczne, no ale to ciągle się wydaje, że aktor stoi gdzieś tam za kadrem. No i nie angażuje to absolutnie emocjonalnie. No i ten fotorealizm rodzi też kolejne kontrowersje. Mianowicie, wiecie, konwencja nagle ulega zmianie, jest mroczniej, poważniej i całe dzieło traci taką podpórkę z lekkości narysowanego świata. Nagle każdy zgrzyt scenariusza czy przerysowana postać bolą jeszcze bardziej, bo tak powiem to, odarto to z magii i dziecięcej umowności. Teraz, pomimo sporej dawki komedii, ma to jednak być, wiecie, w miarę serio. Ale serio, serio nie działa, gdy masz scenariusz z lat 90. i boisz się go zmienić, bo okazuje się, że kontrowersje w nim zaszyte po ponad 20 latach mogą nabrać na sile i wybrzmiewać z ekranu jeszcze mocniej. Zwłaszcza gdy nieumyślnie zapewne, bo ja nie wierzę jakby w umyślność Disneya w tym momencie, je wzmocnisz kilkoma nowymi tekstami. Ale chwila, nowymi? Mówiłeś, że przecież tutaj nie ma żadnych nowości, że to jest 1 do 1. I wiecie co? Spokojnie, bo faktycznie ten film jest jak właściwie remake klatka w klatkę, jak kiedyś Psycho i Psychol, ale jednak dodano co nieco nowości. Tylko że zaufajcie mi, te nowe sceny rozwijają zazwyczaj rzeczy, które nie powinny być rozwinięte, a które chyba mają uzupełnić metraż, jak na przykład spacer małej myszki lub scena lecącego kłaczka sierści, która niby ma obrazować wielki krąg życia, Ale w starej wersji wcale nie była taka straszna i była mniej irytująca. Z drugiej strony mamy postacie, którym chce się nadać głębi, ale nie do końca to przemyślano, bo tą głębię buduje się jednak na ich jednowymiarowym pierwowzorze i to nie zawsze się ze sobą zgrywa i składa. Więc nowości są takie bardzo umownie okej, a to co stare, cóż, no śmierdzi starością i to widać zwłaszcza jak są przekładane nawet wątpliwej jakości zabiegi montażowe z animacji. I tego jest znacznie więcej. Wiecie, byle tylko nostalgia zrobiła swoje. I teraz, tak to podsumowując, to okazuje się, że nowy Król Lew to taki ni pies, ni wydra, ale jedno robi dobrze. Zmusza do myślenia nad fabułą. Robi wszystko, byśmy nie odpływali w morze beztroskiej zabawy, a zaczęli dumać, czy aby na pewno wszystko ma sens. I wiecie co? No nie ma. Albo inaczej, wszystko klei się na ślinę, a nasze ukochane wręcz postacie, o Jezus, tak? Wychodzą na głupków, chamów, złych władców itp. itd. I teraz właśnie do tego przejdę. Na start, by dobrze nabudować resztę rozważań, muszę zadać pierwsze pytanie, bo my już przechodzimy do analizy. I to pierwsze pytanie to, czy Mufasa był dobrym władcą? No, wiecie co, Lwia Ziemia pod władzą Mufasy to w zasadzie taki Eden. Z tym, że każdy akceptuje swoją śmierć na rzecz drapieżników. Kłania się w pas, no bo widzimy to w pierwszej scenie, komuś, kto być może już jutro go zje. Jasne, to założenie animacji właściwie pod tytułem Król Lew, że musi być królem, ale wiecie, w zasadzie są tu dwa elementy odstające od tego pięknego obrazka. No, pierwszym z nich jest cmentarzysko słoni, gdzie żyją hieny, a drugim jest skaza. I kiedy im się przyjrzymy, to zobaczymy, że hieny są wyrzutkami. Mufasa ma z nimi jakiś tam wieczny problem, bo hieny są głodne i dużo jedzą. Ich żołądki nigdy nie są pełne, jak głosi film. I ten film stara się je przedstawić jako takie, wiecie, pasożyty lub chorobę. Jednakże to nadal w pewnym sensie obywatele lwiej ziemi. Biedni, wygnani i surowo traktowani. Skaza dosłownie mówi do nich, że zjedliście wszystko na waszych ziemiach i nic już nie zostało. Czy jakoś tak. Tak więc mamy tu pewien problem. Jacyś obywatele tego ekosystemu są dla władzy niewygodni. Wiecie, ta władza ich izoluje i nakłada na nich surowe prawa. Hieny głodują i dziczeją w swoim gronie, ale w zasadzie to są inteligentne istoty jak inni mieszkańcy tej ziemi. Znaczy w założeniach tej animacji oczywiście.
I wiecie, co się w zasadzie dzieje, gdy na zniszczonych terenach setka głodujących i porzuconych obserwuje Eden kilka metrów dalej? No, co się może dziać w takim momencie? Wow, nikt nie wie. No, zaczynają się akty agresji i próby zdobycia Edenu w jakiś sposób, który nie jest całkiem fajny. I jasne, teraz ktoś powie, że chwila, moment, hieny żyją tam na własne życzenie i to one zgotowały sobie ten los. Ale wiecie, w całym filmie nie ma ani jednej sceny, która mówi nam jasno, spróbujmy pomóc hienom, spróbujmy przywrócić je do społeczeństwa lwiej ziemi. Nie. Mufasa jako król nie ma na nie żadnego pomysłu, nie pomaga im i nie asymiluje. Mało tego, one żyją na jakimś, wiecie, zapyziałym cmentarzysku słoni. Ale okazuje się, że hieny to jednak siła, z którą trzeba się liczyć. I to właśnie wykorzystuje Skaza. Postać jeszcze gorzej traktowana aniżeli w hieny. W tej wersji opowieści wiemy, że Skaza chce władzy, chce być królem i chce właściwie, by się z nim jakkolwiek liczono. Wiemy, że bywają z nim jakieś tam problemy i kwalifikuje się w zasadzie do wygnania, ale Mufasa tego nie robi, bo to jego brat. I niby fajnie, że Mufasa jest taki dobry, że tak tego Skazę tam fajnie traktuje i tak dalej, ale z kilku wskazówek wychodzi jednak też trochę inny obraz tego Skazy. W zasadzie nikt nie miał na niego pomysłu. Żył w cieniu brata, który z racji pozycji miał dostać wszystko. Skaza darzył uczuciem lwicę Sarabi, ale ta wybiera jego brata. Nie wiemy jednak kiedy, bowiem Skaza rzuca wskazówkę, że skorzystał z prawa do rzucenia Mufasie wyzwania i próby przejęcia tronu. I to w efekcie tego nosi tą fenomenalną bliznę, po której chyba zaczęto go nazywać Skazą, no bo nie widzę innego powodu. I to wybrzmiewa właśnie, gdy Skaza kuli ogon i mówi, że nie śmiem rzucić ci wyzwania ponownie. I gdy zabija Mufasę tym wymownym uderzeniem w oko, tak by pozostawić mu nieco podobne znamie. Wiecie, w animacji go tylko zrzucał tak łapami, a tu go jeszcze uderza dokładnie tak, jakby miał się stać nim. Kim więc jest Skaza? No, okaleczonym, niedocenionym i odrzuconym przez lwicę cieniem króla. Cieniem, do którego niby wyciąga się łapę, ale ktoś naprawdę długo musiał tego nie robić, skoro Skaza jest kim jest. A umówmy się, Skaza jasno też zaznacza, że jest raczej słabowity fizycznie, więc obraz jego udręki i opresji fizycznej nabiera nieco kolorytu. Jest jak taki nerd, wiecie, w jakimś, nie wiem, w jakiejś szkole średniej, którego ciągle dręczą osiłki. Po prostu Można by go w pewnym sensie nazwać jakąś ofiarą, może jakiegoś nawet lekkiego bullyingu psychologicznego, a może ja trochę przesadzam. Tak czy inaczej, Skaza już nabiera nieco kolorytu, zwłaszcza gdy Mufasa znowu daje mu reprymendę niczym król, bo się nie pojawił na prezentacji Simby. Reaguje agresywnie i straszy kolejnym upokorzeniem, czyli kolejnym wezwaniem i pozwala nawet we wszystko zamieszać się Zazu, który nie traktuje Skazy z należytym szacunkiem, odzywa się do niego właściwie jak do takiego pierwszego lepszego zwierzaka. I Skaza właściwie, wiecie, jest takim trochę królewskim żartem. Tak więc podsumowując, hieny i Skaza mają powody, by nie lubić Mufasy. Jest to bowiem władca w pewnym sensie na pokaz, który nie mierzy się z problemami tam, gdzie one faktycznie są i dziwi się, że chwila, moment, brat mnie chce zabić? Dlaczego? No ciekawe dlaczego. Ma też wyrąbane absolutnie na hieny. W końcu, wiecie, no to widać samo z siebie. I jasne, nie znamy dziejów tego rodu od podszewki, ale dzieło, które oglądamy, zwyczajnie nie daje nam żadnych wskazówek czy wręcz scen, które jakkolwiek wyciągałyby te relacje między postaciami na prostą, czy bardziej je jakby klarowały. No, po prostu tego nie ma. I wiecie, z tych rozważań teraz jest kolejne pytanie. Drugie pytanie. Czy Skaza jest dobrym władcą? No i wiecie, Skaza to władca nie tyle efektywny, co na pewno efektowny. W polskiej wersji filmu pojawia się takie nawiązanie do dobrej zmiany i rządów PiS. I teraz nieistotne, po której tam stronie politycznej jesteście, wiecie co, w pewnym sensie ten żart nie jest taki głupi i nie jest tak bardzo na siłę. Skaza jest trochę jak ta władza PiS. To postać, która gdy dojdzie do bycia królem, to odbije sobie wszystkie lata w cieniu. To charyzmatyczny lider, któremu dużo jednak brakuje, ale umie porwać tłumy i ma pomysł, jak zaktywizować tę grupę społeczną, o której zapomniały zadufane w sobie wcześniejsze elity. Robi to, co fakt, w najgorszy możliwy sposób, ale jak okazuje się, no, to po prostu działa. Skaza prowadzi politykę wielkich słów, odzyskiwania godności i rozdawnictwa i wiecie co, i tym samym osiąga swój cel. Lwia ziemia popada w ruiny, ale jest to właściwie efekt przegięcia w drugą stronę. Władza Skazy tak mocno opiera się na hienach, że musi utrzymywać je przy sobie. Widzimy nawet, że poluje on z hienami, a nie lwicami, które wyraźnie buntują się przeciw jego władzy. Tak więc Skaza wpada w pułapkę własnych obietnic i brnie w to aż do końca. I nie ma temu się co dziwić, bo w końcu chociaż raz jest u szczytu i może dyktować warunki. W końcu może odbić sobie te wszystkie lata upokorzeń. I w końcu być może zdobyć lwicę, na której mu zależało. I to dość mocno tutaj wybrzmiewa.
Tak więc terror, ucisk i zaspokajanie własnych żądzy to są właśnie rządy skazy. Dalekie od idealnych, ale trudno było się spodziewać więcej, wiecie, tak naprawdę po nim. I jasne, wszystkiemu winien jest skaza, ale myślę, że można też obwiniać nieco system, który do tego wszystkiego doprowadził. System, za którym stał Mufasa, system, który na początku jakby, wiecie, jakby odciął hieny, zrobił z nich wyrzutków, a później jeszcze wykreował, no powiedzmy, takiego mrocznego lidera i właściwie nic z tym nie zrobił. No, totalnie do bani. I okej, pytanie trzecie. To lwice. Lwice są jednym wielkim pytaniem, bo słuchajcie, oto na plan wchodzi trzecia frakcja. I to w zasadzie bardzo dziwna, bo pierwsze moje pytanie, skąd one się biorą? Gdzie rodzą się nowe lwice? Kto jest ich ojcem? Kto jest ojcem Nali? Mufasa? Skaza? Jakiś inny lew? Jaki? I widzicie, nie wiadomo, no ale dobra, to powiedzmy jakieś tam małe pominięcie. Wiadomo jednak, że lwice są i są cholernie uprzedmiotowiane. Osadzone w takich klasycznych rolach, wiecie, wychowują dzieci i zapełniają spiżarnie. Ładnie wyglądają przy królu i służą właściwie za reproduktory. I niby jasne, no to są lwy. Ale tym razem jednak dość uczłowieczone i no słuchajcie, no króla lwa często mówi się, że to jest, wiecie, no po prostu Macbeth. I tak dowiadujemy się, że Nala od początku pisana jest Simbie. To jedyne lwiątko w jego wieku i Zazu jasno to zaznacza. I oczywiście widzimy tu dziecięcy sprzeciw, ale tylko dziecięcy, bowiem lwice ogólnie niespecjalnie czemukolwiek się tu sprzeciwiają. Niby się buntują, ale jednak uznają władzę skazy. Niby są twarde itp., ale wcale tak naprawdę nie próbują zmienić sytuacji. Lwice ogólnie tutaj mało próbują. Nala jest trochę wyrywna, ale nikt nie chce właściwie obalić tej złej władzy, bo wiecie co? Nie ma innego króla. I tak dochodzimy do sytuacji, gdzie Król Lew nie jest historią o buncie i pokonaniu zła, a historią o wyczekiwaniu na Mesjasza, na innego lwa, który w zasadzie tylko z racji płci może jakoś pomóc, bo umówmy się, czy jeden lew, surykatka i guziec to naprawdę wielka pomoc dla lwic, z czego Nala jeszcze lepiej walczy niż Simba, które zapewne jeszcze dodatkowo mogłyby poprosić na przykład o pomoc, nie wiem, nosorożce, którym mogłoby się to wszystko nie podobać, co się dzieje? No nie, umówmy się, no lwice totalnie mogłyby obalić skazę, no jakby, no bez jaj.
Tak więc lwice są bierne. Są stłamszone i mało zaradne. To w zasadzie jeden z gorszych obrazów postaci kobiecych, jaki zaserwował Disney w ogóle. A przypomnijmy sobie, jak absolutnie jakie zło działo się w tym temacie w przypadku Avengers Endgame. No, wydźwięk jest właściwie jednoznaczny. Ja wiem, ktoś powie, że to są lwy, no ale jasno utożsamiamy je z kobietami. A boli to tym bardziej, że Nala nawet kiedy chce obalić skazę, nie robi nic na miejscu, a ucieka szukać gdzieś jakiejś wyimaginowanej pomocy. I tu następuje chyba największa nowa dla niej scena, scena ucieczki, gdzie niby jest zaradna, gdzie coś próbuje zmienić i tak dalej, no ale bez pomocy Zazu nie dałaby zwyczajnie rady męskiemu do granic skazie. No cóż. No i niby Nala biegnie do Simby, którego spotyka w oazie Timona i Pumby. I wiecie co? I z tym to dopiero jest problem. 4. Religijność i role społeczne w Królu Lwie. I słuchajcie, cofając fabułę w czasie, mały Simba po ucieczce z Lwiej Ziemi trafia do Timona i Pumby. Oni sami nazywają siebie wyrzutkami. Jest to jednak trochę inny rodzaj wyrzutków niż hieny. To postacie, które bardziej szukają luzu, braku zmartwień i ogólnie poszukują ogólnie pojętego pokoju. Z dala od wielkiej lwiej polityki i religii. I tak, dobrze słyszeliście, religii. Bo widzicie, krąg życia to nic innego jak religia. To system wierzeń, który pozwala zaprowadzić pokój na lwiej ziemi. On usprawiedliwia zjadanie innych zwierząt i on uspokaja ów zwierzęta w tej gonitwie po swoje życie. No, wow, skąd ja to znam? Ma on swojego małpiego kapłana i ogółem stoi za nim sporo takiej, nazwijmy to, duchowości, włącznie z, uwaga, niebem dla wybranych zwierząt, władców, królów, lwów, no coś takiego, no milutko. A Timon i Pumba to właściwie inna para kaloszy. Nie wierzą w krąg życia, wyśmiewają ideę nieba dla władców. Oni wierzą w linię, która jest niczym innym jak łańcuchem pokarmowym i jasno wykładają to Simbie tak dosadnie, jak nigdy jeszcze w poprzedniej wersji. Jednym słowem, no, realizm kontra mistycyzm, no i tak dalej. Timon i Pumba starają się racjonalizować rzeczy, aniżeli snuć bajkowe domysły. Wierzą w proste systemy zgody i niezjadania się i tego uczą też Simby, by odnalazł siebie, by nie biegł za oczekiwaniami innych, a zwyczajnie był sobą. Nawet w postaci diety, bo okazuje się, że lew w pewnym sensie przechodzi tu na dietę bezpieczną dla innych zwierząt. Niemal można by go nazwać jakimś, nie wiem, Disneyo-weganinem w tym akurat przypadku. I niby fajnie. I niby spoko. Simba jest happy. Wszyscy z nim dookoła są szczęśliwi.
Ale nie! Świat Króla Lwa jasno da nam w ryj swoim przesłaniem wraz z pojawieniem się Nali, kiedy już Simba dorasta, a Nala się tam pojawia. I tak okaże się, że nie jest fajnie być pokojowym lwem weganinem. Skoro urodziłeś się z rolą społeczną, to musisz ją wypełnić. Simba miał być królem i wszyscy zrobią wszystko, aby naprostować nieco sytuację. Nala, Rafiki i nawet duch Mufasy. Wygląda to niemal jak schemat studenta z zamożnej rodziny, któremu pozwala się szaleć na ów studiach, a na końcu ojciec z bardzo poważnym stanowiskiem rządowym mówi: wyszalałeś się, synek, no a teraz już zostań prawnikiem jak tatuś. Simba jest więc skonfundowany, bo dopada go znowu system, który narzuca mu pewną rolę i ani on sam, ani też scenarzyści nie starają się powiedzieć: ej, tutaj chyba jest coś nie tak, prawda? Bo czy to jest dobrze, że tak się dzieje? I jasne, być może Simba ma jakieś obowiązki i powinien wziąć odpowiedzialność za swoich bliskich, ale byłoby miło, gdyby podjął tę decyzję bez żadnych nacisków. I gdy Simba postanawia spełnić oczekiwania wszystkich, dochodzi do czegoś jeszcze. Jego dotychczasowy system wierzeń musi w pewnym sensie legnąć w gruzach, bo wraz z monarchią przychodzi też religia, mistyczny krąg życia, przed którym rzucają się na kolana nawet nasi niemal hipisowscy Timon i Pumba, bo wiecie, oni w pewnym momencie przyznają się Simbie do błędu, tak więc obraz klaruje się sam. Bycie pokojowym wege-ateistą jest złą drogą w życiu. Twoje życie to nie twoje życie, a kukła na sznurkach oczekiwań systemu, który upomni się o ciebie, gdy jesteś mu potrzebny. Ale nigdy sam może ci nie pomóc, bo no wiecie, no o hieny też ktoś się upomniał tylko kiedy były potrzebne. Musisz gnać do statusu i pozycji, bo jak nie, to jesteś nierób, niedojda i nic nie osiągnąłeś i nie masz dziewczyny, bo ona pokocha tylko i wyłącznie króla, bo tak była zaprogramowana. W końcu ona, jak to cytując, nie uwierzy, że nie będzie królem, skoro ma królewski ton i gest lub wygląda jak król w oryginalnej wersji. I ta magiczna sentencja doprowadza nas do ostatniego punktu. Punkt piąty. Rządy Simby albo, no bez jaj, no serio, no ale serio?
Tak, taki jest tytuł. Widzicie, z Simbą jest pewien problem, bo domyka właściwie wszystko, o czym do tej pory mówiliśmy. Jest ekwiwalentem Mesjasza tego świata. Ale to taki trochę gorzki Mesjasz. Objawia bowiem totalną beznadzieję lwic i reszty populacji lwiej ziemi. Bo widzicie, każdy kłania się mu w pas i piszczy z zachwytu nad kolesiem, który z króla ma tylko tyle, co właśnie wygląd i prawo krwi. Bo poza tym Simba nie ma żadnych atrybutów i przygotowania do roli króla. Już Nala lub jego matka, w sensie Simby, Sarabi bodajże, byłyby lepszymi władcami zapewne, bo idzie za nimi w parze pewne doświadczenie i faktycznie poznanie problemów ludu. Może, nie wiem, może nawet ktoś inny mógłby zostać, może jakiś mądry słoń, tak stereotypowo, albo na przykład Rafiki. No ale jest jeden problem w tym wszystkim, wiecie, bo do bycia królem trzeba A. być mężczyzną i B. być lwem. I tutaj robi się już trochę ciasno, bo został tylko Skaza, no i Simba, no. Uff. No tak więc Simba przejmuje tę władzę, bo ma poklask i jest silny. Więc może siłą ponownie upokorzyć swojego wujka. Sensowne i klarowne, zwłaszcza w momencie, gdy Simba je przez całe życie robaki, a Skaza to dobrze odżywiony, dojrzały lew z, wiecie, jakby doświadczeniem w walce i polowaniu i tak dalej i w ogóle jest ekstra. I jasne, Simba to spoko ziomek, milutki kotek i ładny i taki i tak dalej, ale w takim kontekście jawi się jako taki władca z przypadku, ale nie z powołania. Władca wymuszony, ale nie dobrowolny. Władca też narzucony, no ale absolutnie nieracjonalny. A Nala oczywiście raz, dwa rzuci mu się do stóp i wypełni swój los. Czyli nie los pełnoprawnej postaci, która może jakoś ewoluować, zmienić się i coś zrobić, a jedynie narzędzie do ewolucji i spełnienia się Simby, który jest królem i jeszcze zaraz się rozmnoży ku ucieszy ludu, monarchii i kościoła. Mega. Aha, i bym jeszcze zapomniał. I oczywiście musiano też na końcu rozwiać jakiekolwiek przesłanki, że Timon i Pumba może nie są kumplami, może są parą. Lub po prostu są, nie wiem, singlami, którzy lubili swoje życie. Bo na końcu do Pumby podbiega jeszcze mała świnka. Ale to już jest taki cukiereczek. Wiecie, lwia ziemia wyleczy wszystko lub zmieni wszystko. Nie ma w zasadzie zmiłuj. To ostoja prawości Jedynego pomysłu na życie i wykreowanej sztucznie radości. Lwia ziemia, Disney, dziękujemy. I tak widzicie, to jest w zasadzie przesłanie o Króla Lwa. Osobiście uważam je za jedno z paskudniejszych przesłań w filmie dla szerokiej widowni z naciskiem na tą młodszą. Od czasu, nie wiem, chyba w zasadzie ostatnio okropne tak były Angry Birds. I serio, mam problem tylko z tą nową odsłoną, bo to ona kładzie nacisk i ton na tyle rzeczy i to ona powstała w 2019 roku. Roku, w którym w mojej opinii wypadałoby zmienić swój pomysł na film, zamiast bezsensownie paść nostalgię ludzi, bo to, co tu widzimy, jest znacznie gorsze niż nawet nachalne Speechless w Aladynie. No to jest absolutnie skandal na lwiej skale. No nie wiem jeszcze, jak to określić. No wiecie co, no to jest naprawdę paskudny film pod naprawdę wieloma względami, no i może nauczyć tylko właściwie samych złych rzeczy. I tyle. Paputki, moi mili. Jeżeli podobają Wam się takie treści, to wiecie, gdzie klikać i komentować. No ja już nie mam właściwie nic do dodania. Zostawimy to jeszcze w takim otwartym jakby dialogu, żebyście mogli właśnie też uderzyć ze swoimi komentarzami. Buziaczki.